Alfonso Luigi Marra wykorzystuje moją popularność, za co jestem mu wdzięczna, do wyjawienia światu, czym jest seniorat bankowy i strategizm uczuciowy. Cieszę się rozgłosem, ponieważ media i wydawnictwa z nielicznymi wyjątkami są na usługach lobby finansowego i pracują nie po to, by informować, ale by kształtować przekonania masowe. Dlatego też wykorzystały mnie, tak jak wykorzystują każdą inną rzecz, aby odwieść ludzi od konieczności dokonania prawdziwej zmiany. Uczciwi ludzie wiedzą, że ataki przypuszczane na książki i filmy video, których autorem jest Marra, są sterowane przez tych strażników reżimu, którzy teraz boją się, że przyjdzie im wyjaśnić, dlaczego ukrywali prawdę o senioracie. Seniorat nie jest głównym tematem powieści Labirinto Femminile, Kobiecy Labirynt, ani La Storia di Giovanni e Margherita, historia Jana i Małgorzaty, będących opisem procesu kształtowania myśli i uczuć, czyli sposobu, w jaki wypracowujemy sobie własne poglądy i akceptujemy pewne zjawiska, lub też w jaki dajemy się zawładnąć uczuciu miłości, albo ulegamy własnym słabościom. Są to książki opowiadające tam, gdzie to było możliwe, w formie narracji, a w przypadku Labirinto Femminile w formie zbioru es em esowych listów miłosnych, także o tym, czym jest inteligencja, przebiegłość, strategizm i chroniczna psychoza, też będąca efektem strategizmu, a dalej idąc, w jaki sposób i dlaczego władza ekonomiczna ingeruje w sferę seksualną i w wiele innych, takich jak prawo, historia kształtowania się kultury lub fizyka. Pierwotny seniorat bankowy, zatem centralne, a wśród nich także Banca d'Italia, Europejski Bank Centralny, Federal Reserve, bez zakłóceń ze strony wymiaru sprawiedliwości znajdują się, choć to nie do uwierzenia, w rękach prywatnych. Znaczenie tego faktu od momentu odkrycia go kilka lat temu jest stale pomniejszane, ale w rzeczywistości to on rujnuje świat, ponieważ banki centralne drukują, jako właściciele, pieniądze po kosztach papieru i tuszu, albowiem od prawie wieku nie wymaga się pokrycia w złocie, a następnie sprzedają je skarbom państwa za równowartość w obligacjach skarbowych, co tworzy dług publiczny. Seniorat pierwotny należy wyeliminować poprzez nacjonalizację banków centralnych, by stały się tak państwowe, jak nam się to wydaje, że są obecnie, by to państwa samodzielnie mogły produkować wszystkie potrzebne pieniądze bez tworzenia dewaluacji, ponieważ dewaluacja jest czymś innym niż się wydaje i powstaje tylko wtedy, gdy pieniądze są produkowane przez fałszerza, to znaczy przez kogokolwiek, kto nie jest państwem. Rzeczywiście w myśl urealnienia zjawiska zdefiniowanego przez Marra, jeśli państwo produkuje pieniądze, to nie ma dewaluacji, ponieważ państwo daje ci pieniądze tylko wtedy, gdy ty masz na nie pokrycie, czyli je urealniasz, dając mu w zamian dobra, usługi lub prawa.
co powoduje równoległe zwiększenie ilości pieniędzy w obiegu i realnego bogactwa. Urealnienie nie występuje, gdy producentem pieniądza jest fałszerz, ponieważ fałszerz przyznaje pieniądze sobie bez pokrycia. Seniorat wtórny polega na przykład na tym, że jak wpłacasz do banku sto tysięcy euro, dolarów, funtów, szterlingów i tym podobnie, to bank zatrzymuje dwa procent jako rezerwę i pożycza dziewięćdziesiąt osiem procent, a pieniądze te złożone w innym banku są ponownie kaskadowo pożyczone w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach i tak w nieskończoność. Na koniec system bankowy poprzez obieg pożyczek o wartości za każdym razem o dwa procent mniejszej udzieli pożyczek na kwotę pięćdziesiąt razy większą, by zarobić na odsetkach, równie zwielokrotnionych od pożyczek udzielanych z pieniędzy należących do kogoś innego. Seniorat wtórny można wyeliminować, zrównując oprocentowanie aktywne kredytów z oprocentowaniem pasywnym lokat, aby odsetki trafiły automatycznie do właścicieli pieniędzy, a banki pobierały tylko prowizję, tak jak to być powinno. Zniesienie senioratu spowoduje drastyczne obniżenie podatków, które są obrzydliwe, ponieważ służą wyłącznie do zagrabienia urealnionego pieniądza wykorzystywanego do kupowania w kasach banków centralnych pieniędzy do urealnienia. Po zniesieniu senioratu wystarczy jeden podatek, nazwijmy go ogólnym, płacony bez kompensowania naliczonego z należnym od konsumpcji dóbr i usług. Nie jest prawdą, że nikt i żadne państwo nie może przeciwdziałać senioratowi. Wystarczy, że wymiar sprawiedliwości, siły polityczne i środki informacji zaczną spełniać swoje obowiązki, a potwory zostaną w jednej chwili pokonane. Marra nie jest prawicowcem, ponieważ prawica błędnie uprzywilejowuje jednostkę, ani lewicowcem, gdyż lewica błędnie poświęca jednostkę, ani też centrowcem, gdyż centrum stoi w pół drogi między oboma błędami. Wierzy on natomiast, że jednostka musi mieć prawo do swobodnego rozwoju, jak to się podoba prawicy, pod warunkiem, że jej rozwój będzie użyteczny dla rozwoju społeczeństwa, co jak wiadomo podoba się także lewicy. To idea polityczna, która zbiega się z pojęciem inteligencji, która zgodnie ze swoją definicją nie jest niczym innym jak kategorią moralną, wyłącznie człowieczą, ponieważ jest umiejętnością rozwijania się poprzez rozwój innych. Ta umiejętność tylko człowieka czyni zdolnym do miłości, ponieważ pies okaże się zdolnym do inteligencji i do miłości tylko wówczas, gdy patrząc ci w oczy będzie potrafił zrozumieć, że jesteś głodny i zdecydować, czy podzielić się z tobą swoją miską. Natomiast na razie, podobnie jak wielu mężczyzn i wiele kobiet, może cię kochać nawet bardzo, tylko i zawsze za spełnienie jego potrzeb.
To miłość tylko za spełnienie naszych potrzeb przyczynia się od zarania dziejów do wybujałego rozwoju form strategizmu uczuciowego, tworzących punkt zapalny konfliktów, które z życia pary ludzi przenoszą się na całe społeczeństwo, powodując cierpienie jednostek i znaczące spowolnienie rozwoju cywilizacji. Strategizm będzie istniał zawsze, ale musi przyjąć bardziej cywilizowaną formę, także dlatego, że dzisiaj nie pozwala na osiągnięcie stadium inteligencji zbiorowej niezbędnego do powstrzymania zmian klimatycznych. Wiedzę o senioracie możesz zagłębić, czytając dokument opublikowany w dziewięciu językach na stronie internetowej marra kropka it. Dlaczego właśnie Ruby ma wyjaśnić pojęcie senioratu?
Ponieważ, która służy do ukazania tego, czego nikt z nich, dziennikarzy, polityków, urzędników sądowych nie robi, a mianowicie, że osoby przyzwyczajone do oglądania telewizji może zainteresować także ten temat. Ponieważ ceną oglądalności jest aprobata dla zobowiązania do niepodejmowania określonego typu tematu, wręcz wykorzystania jakichkolwiek innych, także najbardziej okrutnych, niestety takich jak porwania dzieci, zabójstwa, a następnie gossip, by oddalić się od tematu senioratu.
Może pan nam bezpośrednio wytłumaczyć, co to jest seniorat?
Seniorat jest zbrodnią wszystkich zbrodni, tak przerażająco poważną, że mafia, camorra, l'andrangheta, zbrodnie tych organizacji są wykorzystywane do odwrócenia uwagi od zbrodni senioratu bankowego. Trudniej uwierzyć, niż zrozumieć tę kwestię, dlatego, że jest ona wyjątkowo prosta. A o co chodzi? Po prostu banki centralne, Banca d'Italia, Federal Reserve, Europejski Bank Centralny nie są publiczne ani państwowe, jak myślą wszyscy, ale są prywatne. We Włoszech Banca Intesa San Paolo była do niedawna posiadaczem aż około czterdziestu dwóch procent Banca d'Italia. W tym momencie nie pamiętam dokładnie ilu procent. I co się dzieje? Drukują pieniądze po kosztach papieru i tuszu. Niepotrzebne jest już pokrycie w złocie. Nic. I później sprzedają te pieniądze państwu, które im płaci specjalnymi wekslami, wekslami skarbowymi. I jak to działa? Z tej niesamowitej zagrywki rodzi się to, o czym wiedzą wszyscy i co nazywa się długiem publicznym. To jest dług publiczny. Dług publiczny. Aby wyeliminować dług publiczny, wystarczy znacjonalizować banki centralne. Wszyscy myślą, że są publiczne. Wystarczy je znacjonalizować. A gdyby to państwo drukowało pieniądze jako właściciel, co by się stało? To, że później tych pieniędzy nie dałoby nikomu bez otrzymania czegokolwiek w zamian. Państwo nie robi ci prezentu w formie pieniędzy. Państwo daje ci pieniądze, ponieważ ty mu dajesz dobra, usługi, prawa, czyli co się dzieje? Następuje jednoczesny wzrost ilości pieniędzy w obiegu i rzeczywistego bogactwa, które za każdym razem zostaje wykorzystane do zapłaty za te pieniądze, do pokrycia ich wartości. A więc nie byłoby żadnej dewaluacji. Kiedy pojawia się zjawisko dewaluacji? Kiedy pieniądze drukuje fałszerz. A kto jest fałszerzem? Każdy, kto nie jest państwem. Każdy, kto nie jest zbiorowością. Gdy pieniądze drukuje fałszerz, to z czym mamy do czynienia? Z brakiem tego procesu, który nazwałem urealnieniem. Fałszerz ich nie urealnia poprzez znalezienie dla nich pokrycia w wynagrodzeniu, ponieważ on je sobie wkłada do kieszeni, przydziela je sobie bezpośrednio. I co tym powoduje? Powoduje wzrost ilości pieniędzy w obiegu, ale bez równoczesnego zwiększenia rzeczywistego bogactwa. I tak właśnie rodzi się dewaluacja. To jest seniorat. Dlatego jest on korzeniem zła, ponieważ organizacje te zasadniczo, oprócz tego, że dokonują rzeczy niewiarygodnej i absurdalnej, później, żeby ukryć dewaluację, zarządzać nią, dają początek całej serii sprzeczności, które stają się niepokojem całej społeczności naszej planety.
Co to jest klub Bilderberg?
Klub Bilderberg jest nędzną organizacją powstałą w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, stworzoną przez dwóch nędznych bohaterów, byłego żołnierza S S i kombinatora. Znacznie rozrosła się dzięki wsparciu i pomocy Rockefellerów, Rothschildów, władzy bankowej, która poprzez tę organizację wyznacza i kontroluje ludzi, którzy później kontrolują świat, cały świat. W tym roku, jeśli weźmiesz udział w zjeździe Bilderberg w Grecji lub w jakimkolwiek miejscu, to możliwe, że za kilka miesięcy zostaniesz komisarzem europejskim lub premierem jednego z państw Europy Zachodniej, Stanów Zjednoczonych Ameryki lub dyrektorem ważnej gazety. Oto czym jest klub Bilderberg.
Ale kim pan jest, by poważyć się na podobne stwierdzenie? Czy to nie jest szaleństwo?
Podatki są spowodowane senioratem i są bezprawne, czyli działania sądów karnych, które ścigają podmioty uchylające się od płacenia podatków, policji skarbowej, przeszukania tutaj i tam są działalnością nielegalną. Dlaczego? Ponieważ podatki służą jedynie do zagrabiania urealnionego pieniądza. Do tego, aby kupić od banków centralnych pieniądze do późniejszego urealniania. To znaczy, krótko mówiąc, że jeśli to państwo produkowałoby pieniądze, produkowałoby je i koniec. Nie potrzebowałoby nakładania podatków, by kupować pieniądze. Potrzebny byłby tylko jeden podatek tak zwany ogólny, czyli podatek konsumpcyjny. To znaczy, jeśli ty coś kupujesz, to płacisz pewien procent, nie tak jak V A T należny i naliczony. Płacisz go i koniec.
Bezzwrotnie, ponieważ konieczny jest mechanizm rekompensaty typu fiskalnego powiązany z działalnością. W odniesieniu do reszty system fiskalny jest dzieckiem senioratu, czyli w momencie, w którym zniknie seniorat, znikną automatycznie także podatki. Dlatego mówiłem, że to jest zbrodnia zbrodni. I do czego służą podatki? Służą także do kryminalizowania obywateli, czyli jeden uchyla się od podatków, a drugi pierze brudne pieniądze. Narzędzia do zdominowania społeczności, które władza bankowa wprowadza poprzez te środki zaradcze. Niesamowite, co? A jednak, proszę zwrócić uwagę, że ja te rzeczy opisuję w sprawach sądowych, to znaczy nie opowiadam o nich w talk showach. Oczekiwaliśmy na wejście w spór wszystkich profesorów akademickich we Włoszech w obronie banków odnośnie senioratu. Nie byli w stanie dodać ani jednego słowa do tego, co ja pani mówię. A sprawy dotyczące tego tematu toczą się od lat. Do tej pory sądownictwo uchyla się, krąży wokół, oddala się, stwierdzając, że to nie leży w jego jurysdykcji. W sumie nie wiedzą już, co powiedzieć, by obejść ten temat. Ale to dokładnie jest tak. Podatki są bezprawne. Nacjonalizacja centralnych banków jest punktem wyjścia dla każdego procesu ewolucyjnego społeczeństwa.
Ale kim pan jest, by poważyć się na podobne stwierdzenie? Czy to nie jest szaleństwo?
A więc trzy pytania. Czy to szaleństwo, czy odwaga i kim ja jestem? To, że ja mówię takie rzeczy, nie jest szaleństwem. Jest szaleństwem natomiast to, że takie rzeczy mają miejsce. W każdym razie, jeśli ja jestem szaleńcem, jestem w licznej grupie, ponieważ tylko społeczeństwo szaleńców może zaakceptować taki poziom nadużyć, na które jest narażone współczesne społeczeństwo przez władzę bankową. Co do odwagi, myślę, że to wojska mierzy się poprzez kaliber armat i ilości żołnierzy. Filozofowie natomiast są zawsze sami, ale nie boją się nikogo, ponieważ potrafią znaleźć przyjaciół w samym sercu swoich nieprzyjaciół. A co do tego, kim ja jestem? Ja jestem autorem moich książek. Książek, w których w formie narracji, dla łatwiejszego rozpowszechnienia, przede wszystkim rozwinąłem jako przesłanie teorię według mnie wyjątkowo ważną dotyczącą tworzenia myśli. Sposób, w jaki jednostka przetwarza posiadaną wiedzę, by dojść do zrozumienia rzeczy. A następnie dalej szereg innych tez z zakresu psychoanalizy, fizyki, prawa i socjologii. Oto kim jestem. Więc na przyszłość, jakby to powiedzieć, by zweryfikować moje tezy, nie chcę niczego sugerować, brzmi to trochę jak reklama, należy po prostu przeczytać moje książki.
Jakie są pana wizje na przyszłość?
Moje wizje na przyszłość są pozytywne. Myślę, że już jesteśmy wewnątrz wyjątkowego zjawiska, które tworzy niezwykle ważny moment zmiany całej historii ludzkości. A ja jestem tego pewien z prostej przyczyny. Jeżeli ona nie nastąpi, to w krótkim czasie przekroczymy punkt nieodwracalnych zmian klimatycznych. Czyli człowiek, który jest przebiegły, wie, jak ustrzec się niebezpieczeństwa, za moment zainicjuje tę zmianę, aby się uratować. A ratując się spowoduje tę wspaniałą, tę niezmierzoną transformację. To właśnie nazwałem rewolucją w moich książkach. Krwawa rewolucja, bez ofiar śmiertelnych, bez przegranych, bo wszyscy mieliśmy zbyt wielki udział w tym, co się stało, by teraz mieć pretensje do garstki odpowiedzialnych za zło, które zostało wyrządzone ludzkości, tej planecie.
Pana osoba wywołuje reakcje i to reakcje nie zawsze pozytywne.
Teraz wyjawię jedną rzecz, ale nie jest to wielki sekret, jako że został opisany w historii Giovanniego i Margherity. Kto ją przeczytał, wie. Wszystko zostało przewidziane. W historii Giovanniego i Margherity w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku opisałem, jak, w jakich formach i w jakiej mierze po rozpadnięciu się muru ciszy, który mnie otaczał przez dwadzieścia pięć lat, zostanę zaatakowany, wyszydzony, a wszystko to, by mnie zatrzymać, zatrzymać moje idee. Ponieważ gdy piszesz rzeczy, które niosą ryzyko spowodowania zmian, to społeczeństwo słusznie nabiera obaw i wtedy, dopóki nie rozumie, dopóty stara się ciebie powstrzymać. Myślę jednak, że z jednej strony zmiana jest nie do powstrzymania, a z drugiej niesie ona wielką korzyść. Dlatego też jestem pewien, że w krótkim czasie społeczeństwo pogodzi się z głębi, uzna tę ideę i wtedy proces zmiany szybko ruszy ponownie w sposób nieprzerwany, dążąc do absolutnie pozytywnego celu.
Jakie jest pana przesłanie do ludzi?
Ja ludziom zawsze mówię o wiedzy, ponieważ wiedza zmienia stosunki sił i tworzy miejsce na konfrontację. W procesie konfrontacji każda forma sprzeniewierzenia zanika.